Już możemy zaczynać?
Dzień dobry. Możemy. Czwarty raz.
Czwarty i ostatni, bo nam się ciągle na początku coś dzieje. Albo ktoś wchodzi, albo ktoś nas zaczepia, albo ktoś coś chce. <laughs> Albo my się z czymś pomylimy.
Możesz kontynuować.
Tak, witamy bardzo serdecznie. Z tej strony Paweł Towarzysz Gugała i Marcin Laska Wojdowski, samozwańczy król Wisły.
Marcin. No nie przesadzaj.
No tak mówiłeś, że jesteś królem Wisły.
<laughs> Nie.
No ale oczywiście w żartach. Marcinek, pokażemy dzisiaj dwie rzeczy, a w zasadzie dwie sprawy mamy do naszych widzów. Co tam przyszło, tak na szybko powiemy. Enemy dziesiątki przyszły, bo wszyscy w ogóle jest jakiś, nie wiem, zajedziemy tego rolnika, rękodzielnika.
O właśnie, Nemy. Rolnika z mapy.
Nie, ja żyję, rolnik szuka żony. Nie wiem, czy oglądacie, ale ja z żoną oglądam zawsze w niedzielę wieczorem Rolnik szuka żony. Tak na rozluźnienie.
A też chciałem obejrzeć, ale...
Trochę to wciąga, ci powiem. Trochę wciąga, a jest na VOD.
A Rolnicy z Podlasia oglądasz?
Nie, nie mam telewizji, ale jest na VOD Rolnik szuka żony, więc możesz od pierwszego odcinka obejrzeć.
Mogę... Tak.
Powiem ci, że ciekawe akcje są.
Wiesz co, będę dziś miał sekundę wieczorem, to coś tam obejrzę.
Takie są sytuacje, wiesz, uniesienia miłosne, żenady, wtopy różne. No, także jest ciekawe.
A czemu ty nie masz telewizora?
Bo jeszcze nie kupiłem.
Ja też nie mam w sumie, ale nie oglądam.
<laughs> Ale już zacząłem oglądać w internecie telewizory. Powiem ci, że tego jest tak dużo, że kiedyś było nieco łatwiej. Ja jeszcze za Kajtka robiłem jako pilot do telewizora. Jak to się mówi, gimby nie znają. Ale ja jak byłem najmłodszy, mieliśmy w domu telewizor, który nie miał pilota i ja byłem najmłodszy, musiałem chodzić, jak mnie tam brat, siostra albo rodzice wysłali do telewizora, żebym przełączył z jedynki na dwójkę albo na Polsat, który wchodził wtedy na rynek. A później już były piloty, także
A to nie mogliście sobie zrobić taki przedłużacz, jak Jaś Fasola miał, tak przełączał te.
na kablu? No nie wiem, jak było łatwiej było powiedzieć, Pawełek, <laughs> idź przerzuć.
I Pawełek leciał.
No, także telewizor niedługo będzie. Ja rolnika polecam. A chodziło mi o to, że tego naszego rękodzielnika zajedziemy, bo nie dość, że towar jest dobry, towar jest słowny, o czym wędkarze sami się przekonują i nam tutaj informację zwrotną podają, no to jest na niego duży popyt i nasz rękodzielnik nie wyrabia z produkcją. Ale Marcinek, jakbyś pokazał, jakie kolorki przyszły. Enemy 10 cm, to jest pełra.
Perełka. Pełra, tak, dokładnie, pełra.
To jest pełra, a tu jeszcze są inne kolory.
Ten nowy kolor melon.
Tego nie było?
Nie, nie było. Znaczy był ostatnio, ale to jest jeden z nowszych kolorów.
Okej, jeden z nowszych kolorów. Jest melon.
Blue Melon jest jeden z nowszych.
Mi się właśnie ten podoba. Taki sandaczowy, blue melon, żeby tą rybę czymś tam zaskoczyć.
Jeszcze był jakiś nowy kolor, ale A!
Jest złoty,
Opal Pink, ale jeszcze nie dojechał niestety.
czerwono-zielony, jest zgniła zieleń, jest grafitowo-brązowy, O, jest ciemny fiolet. Ładnie wygląda, jak będzie pod... A, o to właśnie chodzi. Że on tak pod słoneczko tam zadygotał takim fioletkiem. Także są już dostępne. Marcinek, jak najszybciej, najłatwiej zarezerwować sobie towar, bo dużo wędkarzy ogląda. W ogóle to podobno bardzo dużo widzów nie subskrybuje naszego kanału. Więc pamiętajcie o tym, że nie siedzimy na gapę, tylko jak już oglądacie te nasze filmy, to tam kliknijcie subskrypcję, żeby nam troszeczkę pomóc w rozwoju. A najszybciej, najłatwiej towar jest, bo czasami jest tak, że nawet jak ktoś subskrybuje, to dostaje informację o filmie z opóźnieniem. Więc subskrybujcie, a najszybciej, najłatwiej jak się właśnie dowiecie, że jest jakaś dostawa towaru, który jest deficytowy, złożyć sobie zamówienie z odbiorem osobistym i z płatnością przy odbiorze. Tak?
Dokładnie.
I wtedy chłopaki na magazynie ogarną temat, paczuszka będzie czekała na wędkarza, on ją jeszcze może edytować, jak przyjdzie, tak?
Tak, zbieramy paczkę i później jest gotowa.
Coś do tej...
Dołożyć coś, odjąć, coś mu nie pasuje, to zhejtować, tak.
Coś odjąć, coś dołożyć, zhejtować i te. Dobra. Chodź teraz powiemy, trzymaj statyw, będziesz teraz ty robił za statyw. Powiemy o tym, co mamy dzisiaj w promocji, bo dawno nie było u nas promocji na JERKI. Więc pomyśleliśmy, że do niedzieli zrobimy promocję na wszystkie JERKI, jakie mamy w sklepie. I tu nam się udało te wszystkie JERKI jakby skompensować w jednym miejscu, bo były porozrzucane po sklepie. Więc już znane i lubiane będą od Dajera, od panów towarzyszy Rajmunda i Damiana Litwińskiego. Bardzo łatwe w obsłudze driftery. 20 gramów 8 cm, 30 gramów 10 cm, 50 gramów 11,5 cm, 60 gramów 13 cm i największa baryła 75 gramów 15. Taki jest rozstrzał od najmniejszego do największego. JERKI są tonące, ale nie toną tak jak kamień w wodę byśmy wrzucili. No i też są przede wszystkim łowne. Oprócz tego panowie jeszcze w swojej ofercie mają szoksy. Wygląda to mniej więcej tak. Tu mamy 8 cm 25 gramów. Jest 9 cm 40 gramów, jest 11 cm 60 gramów. 9,40 mówiłem? Mówiłem chyba. Mówiłem, Marcin, czy nie?
Nie pamiętam.
Bo ja się często przejęzyczam i zapominam, co miałem powiedzieć.
Staram się skupić, żeby nagrywać ciebie i JERKI.
Także są... A nie ciągle mój brzuch gruby, tak?
Tak, później tak.
I no, już tyle czasu nagrywałeś, wszyscy się śmieją ze mnie i mam teraz kompleksy brzucha.
A teraz wbica ci idzie.
Właśnie?
No.
O kurde, co to będzie na majówkę?
<laughs> Marcin, przejdźmy dalej.
Choroszcz.
Chorosz będzie. Skończymy wszyscy na jednym oddziale.
Z łowiskiem z karasiami.
<laughs> Tak, będziemy mieli swój staw za oknem. Słuchajcie, jerki od Savage Geara. Freestyler Waka Maka V2.
O tym samym pomyślałem. <laughs> Freestyle.
11 cm, 28 gramów. Ale popatrz, jakie kolorki są fajne. Jest taki szczupaczek.
O, pike.
Jest klasyczny Fire Tiger. Jest Hot Fire Tiger. O, jest taki luster, taki srebrzany, taki no lustrzany niebieski. I taki ala zielonkawy turkusik, taka makrela. I te kolory powtarzają się we wszystkich.
To jest chyba roach, tak?
Roach? Bardzo możliwe. Slow są tonące, ale tak wolno tonące. Czyli jak ktoś płytkie miejscówki, płytkie blaty obławia, płytkie górki, gdzie jeszcze może zielicho troszeczkę nad dno wystawać, to jak najbardziej taki wolno tonący Wam się przyda. Jak będziecie go jeszcze prowadzili, tak podszarpując przynętę do góry, to ona będzie troszeczkę płycej szła. Jak będziecie się bawili podszarpując w dół, można ją prowadzić troszeczkę głębiej. Ale tu przy prowadzeniu to tak naprawdę tylko wasza wyobraźnia was ogranicza. Pamiętajcie, żeby zawsze każdego jerka sobie tak jakby na sucho, na krótkim dyszlu przy łódce troszeczkę popróbować, posprawdzać, jak on się zachowuje przy jednostajnym prowadzeniu, jak się zachowuje przy danym podszarpywaniu, bo tak ktoś może na raz go prowadzić, na dwa podszarpnięcia, różnie. I jak się zachowuje w pauzie, czy lusterkują jerki w pauzie, to wtedy też warto to lusterkowanie wykorzystać. One też, te freestylery są w większych rozmiarach 13 cm 46 gramów i jest 16 cm 85 gramów. Wyżej tutaj pięterko mamy swimy od Westina, które przez wędkarzy są okrzyknięte najlepszymi jerkami seryjnie produkowanymi taśmowo. Coś w tym musi być, bo tu już nie jedna osoba tak o nich się wypowiadała. Zaczniemy od największego. 15 cm 107 gramów. Akurat takie kolory pajkowe nam zostały, ale no kawał kotleta tym już rzucić do wody, to słychać z daleka, jak wpada. Może albo przyciąga je to, nie?
Szczupaki się płoszą.
Bo coś wpadła cegła do wody, płyniemy, bo coś do jedzenia wpadło.
Szczupaka zabiło.
I one są suspending, Marcin. A suspending, jakbyś przypomniał, co to jest? Co to znaczy?
Zawieszony.
Zawieszony. Ale nie taki zawieszony na drzewie za sznurek, tylko to trzeba Odczytywać w kategorii takiego jerka neutralnego. On będzie powoli tonął, ale jak chcecie płytko prowadzić przynętę, to szukajcie tego suspendinga. Jest jeszcze low floating seria i jest jeszcze seria sinking. Sinking będzie tonący, low floating powoli tonący, suspending, tak, bo zaraz tu poligloci nas znowu ochrzanią, że źle wymawiamy. Będzie takim jerkiem neutralnym. Tu akurat z 13,5 cm 77 gramów mamy najwięcej kolorów do wyboru. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kolorów jest jeszcze dostępnych. Jest i taki Naturales, jest i czekaj, jak on się nazywał? Miód Malina? Tak roboczo chyba był nazwany. Jest Fire Tiger. Później rozmiar mniejszy będzie 12 cm jerk 53 gramy. Później jeszcze rozmiar mniejszy będzie 10 cm 31 gramów. I to jest chyba najpopularniejszy rozmiar, który są w stanie obsłużyć wędkarze, bo tak naprawdę 90% wędek spinningowych na rynku są to wędki w okolicach 30 gramów ciężaru wyrzutowego. To jest tak nie za dużo, nie za mało. Wędka z takim ciężarem wyrzutowym poradzi sobie z większością przynęt typu obrotówka, wahadło. Możemy to też w średnie i mniejsze gumy zbroić i też takimi jerkami właśnie w okolicach 30 gramów 10 cm, bo tak samo ten jerk Drifter od Dyera ma 10 cm 30 gramów. I ja na przykład używam do tej wielkości jerków sandaczówki. Łowię kijem sandaczowym. Kijek jest szybki, dzięki temu słucha się przynęta tego, jak ją chcę poprowadzić. Wcinam szczupaki, je holuję i jest dobrze. To tak w telegraficznym skrócie. I z tej dziesiątki też jest sporo kolorków. Jest i Fire Tiger z czarnymi paskami, i z czerwonymi. I jest taki naturale szczupaczek. Jest ta malinka zapodana, także o, jeszcze, poczekajcie, to odłożę, jeszcze wam pokażę ciekawy temat, który jest niedoceniany przez wędkarzy. Mianowicie 6,5 cm swimy, 9 gramów. Rewelacyjna przynęta na powierzchniowe okonie. Gdybyście mieli gdzieś w swoim okręgu czy w okolicy, albo wybierali się na łowisko, gdzie być może jeszcze, jeśli nie teraz, to może w przyszłym sezonie, warto kupić teraz, bo w przyszłym sezonie pewnie będzie drożej. Gdybyście mieli okonie, które wychodzą na żer do powierzchni, na lekkim kijku, przede wszystkim bardzo fajny zasięg rzutu, że nie musicie tym wychodzącym do powierzchni okoniom wpływać na głowę, żeby łowić, tylko troszeczkę z dystansu możecie się ustawić. I to jest przynęta 9-gramowa, ale powiedzmy kijek do 15 gramów.
Taki dość szybki. Będzie bardzo fajnie się sprawował przy powierzchniowym łowieniu okoni takich wychodzących. Także niedoceniana przez wędkarzy przynęta, a bardzo łowna. No i tu Marcinek już tak w telegraficznym skrócie jakbyś pokazał Strajki Pro, jerki. Największy rozmiar ma 13 cm, 65,9 grama. Później weźmy sobie mniejszy 12 cm, 37 gramów. Później jeszcze model mniejszy 25 gramów, 10 cm. Tu będzie chyba 80, 8,5 cm, 17,7 grama. I też są, o właśnie, tu wam pokażę takie okonióweczki malutkie. Widać, Marcin? Czy nie widać? Laska, powiedz, bo ty tam znowu patrzyłeś gdzieś indziej na mój brzuch, a nagrywałeś coś innego.
Teraz widać. Bo zapatrzyłem się.
No dobra, no jaka firma, taki operator <laughs> z Hollywoodu. <laughs> Więc te maluszki 6,8 cm, 10 gramów. Czyli dość zbliżone gabarytami do tego małego swima. I też jak najbardziej będą się nadawały na okonki. A jak będzie w łowisku szczupak i dobrze zagracie, dość agresywnie, tak mało przynętą przy powierzchni, też są fajne brania, też warto sobie popróbować. Także jak jeszcze jest tam u Was na rejonie pogoda, to korzystajcie, jak nie, to już na przyszły sezon. I to by było tyle. Ojejku, już mnie kolana zesztywniały. Naprawdę muszę schudnąć, bo jak tak byłem przyciśnięty, to krew mi odcięło od nogi. Dobra, kończymy.
Papa.
Także jest dostawa Enemy, jest promocja do niedzieli na jerki, jest laska, mocny jak dąb, jak zawsze, zwart i gotowy na stanowisku.
Jest wszystko. Do jutra, papa.